Bracia i siostry, pokój z wami.
Amen.
Chwalmy Pana. Zaprosiłem was wszystkich, byśmy mogli razem pomówić o dziele Boga Wszechmogącego w dniach ostatecznych.
Tak.
Teraz wszyscy wiedzą, że Kościół Boga Wszechmogącego jest obecnie jedynym kościołem, który otwarcie twierdzi, że Bóg Wszechmogący jest drugim przyjściem Pana Jezusa.
Pan Jezus naprawdę powrócił. Tak długo czekałam na ten dzień.
Pan zaczął swój sąd od domu Bożego, niosąc Ewangelię o zstąpieniu Królestwa.
Teraz musimy ją znaleźć.
Od członków Kościoła Boga Wszechmogącego usłyszałem Ewangelię Królestwa. Słowo Boga Wszechmogącego jest rzeczywiście prawdą. To jest prawdziwy głos Boga.
Bogu niech będą dzięki.
Chwalmy Boga.
Bracia i siostry, jeśli nie będziemy szukać wiedzy na temat ponownego objawienia się Pana i Jego dzieła, tylko będziemy czekać, aż zstąpi z obłoków, to zostaniemy usunięci, jak te panny głupie. Będziemy płakać i wyć w męczarniach i ciemnościach. Dzieło Boże w dniach ostatecznych nie potrwa długo, a wkrótce po nim nastąpi katastrofa. Dlatego musimy się uczyć o dziele Bożym w dniach ostatecznych. To nasz obowiązek, a czas się kończy. Dzisiaj poprosiłem siostry Zeng i Yang o spotkanie i zaprosiłem je do nas,
Witajcie.
Witajcie.
żeby przekazały nam świadectwo dzieła Bożego w dniach ostatecznych. Żebyśmy mogli zrozumieć, że Bóg Wszechmogący jest drugim przyjściem Pana Jezusa i powitać Jego powrót. Proszę, powitajcie je. Usiądźcie, proszę.
Starszy Peng, powiedziałeś, że ludzie z tego kościoła twierdzą, że Pan powrócił i dokonuje swojego sądu w dniach ostatecznych. Cóż, sądzę, że to nieprawda. Posłuchajcie, jeśli Pan naprawdę powrócił, by dokonać swego dzieła, to powinien otwarcie nauczać i to w wielu miejscach, otoczony gronem wyznawców w pełni chwały. To wywołałoby zamieszanie w Chinach i na całym świecie. Jednak nic takiego się nie stało. Jak może się dokonywać dzieło Boga?
Tak, myślę, że Diao dobrze mówi. Gdyby pan już powrócił, wszyscy by to zauważyli. Nie możemy tego zaakceptować, jeśli najpierw nie zobaczymy.
Powrót Pana jest bardzo ważny, ale właśnie dlatego musimy się o tym więcej dowiedzieć.
Bracia i siostry, jeśli chodzi o powrót Pana, wielu ludzi myśli, że powrót Pana powinien wywołać jakieś zamieszanie. Nawet jeśli nie uważają, że Pan zstąpi z chmur, żeby wszyscy mogli go zobaczyć, myślą, że powinien przynajmniej czynić jakieś cuda, jak Pan Jezus, kiedy nauczał wśród tysięcy wyznawców podążających za nim we wspaniałym i cudownym orszaku. Uważają, że wstrząśnie całym światem i tak właśnie powinno wyglądać dzieło Boga. Gdyby tak nie było, wówczas nikt by nie uwierzył ani nie przyznał, że to dzieło Boga.
Ale te idee to w rzeczywistości tylko nasze wyobrażenia na temat powrotu Pana.
Ale jeśli tak wiele osób tak właśnie myśli, to jak możemy się dokładnie tak?
Prawie nikt nie zauważa słów, które powiedział Pan Jezus. Dlatego i wy bądźcie gotowi, bo Syn Człowieczy przyjdzie o godzinie, której się nie spodziewacie. Oto przychodzę jak złodziej. Błogosławiony, kto czuwa i strzeże swoich szat, aby nie chodził nago i aby nie widziano jego hańby. Wszyscy myślimy, że bez względu na to, jak Pan Jezus dokonywał swego dzieła albo cudów i jak wstrząsnął Judeą, a następnie został ukrzyżowany, to postępowałby dokładnie tak samo, wracając w dniach ostatecznych. Tak właśnie wszyscy myślą o Bożym dziele. Ale nikt nie wie, że Bóg nigdy nie robi tego samego dwa razy. Bóg w swej mądrości i wszechmocy zawsze robi coś nowego.
Tak jest.
To dlatego ludzie zawsze szukają znaków powrotu Pana lub oceniają, jak wielkie wywołał poruszenie, żeby określić, czy mają do czynienia z powrotem Pana. Ale nikt się nie skupia na słuchaniu głosu Bożego, na tym, gdzie przemawia Duch Święty lub gdzie wyrażana jest prawda. Nikt z nas nie pomyślałby, że Bóg zstąpi w ciele po cichu niczym złodziej, by spotkać się z nami i głosić prawdę. Że dokona osądu, zaczynając od domu Bożego i zabierze z powrotem swoje najcenniejsze skarby. To znaczy, że przed oblicze Boga doprowadzone zostaną panny mądre, które podążają za nim, gdy usłyszą Jego głos. Zostaną one osądzone i obmyte Słowem Bożym, a następnie przemienione w zwycięzców, a mianowicie staną się pierwocinami. Zanim ludzie to zrozumieją, Bóg już dawno uczyni ich zwycięzcami. Dzieło Boże po Jego tajemnym przybyciu zostało zakończone, a Jego wielkie dzieło zostało dokonane. To, co człowiek zobaczy do tego czasu, nie będzie Bogiem zstępującym z obłoków. Ludzie zobaczą katastrofę.
Tak jest.
Ci z grup religijnych, którzy zdecydowali się szukać znaków i czekać, aż Pan zstąpi z chmur, są tacy sami jak Tomasz, który nie uwierzyłby w cuda Boże, gdyby nie zobaczył ich na własne oczy. Ci ludzie skończą porzuceni przez Boga, zawodząc i rozpaczając pośród katastrof.
Zatem powrót Pana niekoniecznie musi spowodować wielkie zamieszanie.
Ci, którzy słuchają głosu Boga i starają się zwracać na Niego uwagę, dostrzegą, że ten, kto może głosić prawdę i mówić głosem Boga, jest Chrystusem dni ostatecznych oraz ponownym objawieniem się Boga i powrotem Pana Jezusa Chrystusa. Nie będą się troszczyć o to, czy zamieszanie spowodowane Bożym dziełem jest duże czy małe, ani o jakieś cuda. Są najbystrzejsi. Należą do panien mądrych, które zostaną doprowadzone przed tron Boży, by świętować z Panem.
To wypełnia proroctwo z Księgi Objawienia. Oto stoję u drzwi i pukam. Jeśli ktoś usłyszy mój głos i otworzy drzwi, wejdę do niego i spożyję z nim wieczerzę, a on ze mną. Ci ludzie są skarbami, które Bóg zdecydował się ukraść z różnych wyznań.
Tak.
Zostaną przemienieni w zwycięzców przed katastrofą. Sposób, w jaki Pan powraca, jest mądry i obnaża prawdziwe oblicza ludzi. Człowiek proponuje, ale Bóg rozporządza.
Zgadza się.
Tak, to co głoszą jest zgodne z Biblią.
To, co powiedzieli, zgadza się z treściami biblijnymi. Bracia i siostry, dzieło Boga jest niezwykłe. Czasami wstrząsa światem, czasami jest dyskretne, czasem jest kwestią publiczną, a czasem nie. Poza tym Bóg zawsze robi coś nowego i nigdy nie powtórzy swojego własnego dzieła. Pokazuje nam wszystkim, że jest wszechwiedzący i wszechmocny.
Racja.
Kiedy Bóg dokonuje swego dzieła w dniach ostatecznych, przybywa potajemnie, żeby dokonać swojego sądu, który zaczyna się w domu Bożym. Nie widać żadnego poruszenia. Ale Bóg utworzył już grupę zwycięzców na długo przed katastrofą. Bóg zdążył już pokonać szatana i zyskać za to chwałę na wschodzie. Jednak wiele osób myśli, że muszą zobaczyć jakieś wielkie zamieszanie, aby uznać to za dzieło Boga. Czy to może być dzieło Boga, skoro nie wywołuje wielkiego poruszenia? Kiedy Pan Jezus po raz pierwszy pojawił się na ziemi, dokonał wielu wielkich cudów, wywołując tym poruszenie w całej Judei. W takim razie, dlaczego ludzie nie poznali, że to dzieło Boga? I dlaczego niewielu rozpoznało, że Pan Jezus był Chrystusem?
Nigdy wcześniej o tym nie myślałam.
Powiedz mi, jaki rodzaj zamieszania spodziewasz się zobaczyć? Bóg Wszechmogący przybył do Chin, by głosić prawdę swojemu ludowi. Jego dzieło wstrząsnęło wszystkimi. Miliony ludzi, którzy wierzą w Boga i tęsknią za prawdą, zaakceptowały dzieło Boga Wszechmogącego w dniach ostatecznych, wywołując poruszenie w Chinach. Bóg Wszechmogący to imię powszechnie znane wszystkim w Chinach.
Zgadza się.
I staje się znane w innych krajach świata.
Dotychczasowa ekspansja Kościoła Boga Wszechmogącego jest niesamowita.
Ale żeby chronić swoje pozycje, różni pastorzy i przywódcy religijni rozpaczliwie szerzą plotki i kłamią, bluźniąc przeciwko Bogu Wszechmogącemu i Jego Kościołowi i oczerniają Go. To spowodowało ogromne poruszenie w świecie religijnym. Czy nie zauważyliście tego zamieszania?
Zgadza się.
Tak jest. K P H nastawia cały kraj przeciwko nam, by powstrzymać rozwój Kościoła Boga Wszechmogącego. Przeciwstawiając się Bogu i obalając dzieło, którego On dokonał, to ich priorytet. A Komitet Centralny odbył wiele tajnych spotkań, podczas których omawiano, jak zniszczyć dzieło Boga Wszechmogącego w dniach ostatecznych, a potem zmieść z powierzchni ziemi wybrany przez niego lud, aby osiągnąć swój cel przekształcenia całych Chin w państwo ateistyczne. K P H nie szczędzi wydatków na mobilizację mediów i opowiadanie kłamstw, aby zdyskredytować i potępić nasz Kościół. I nasyła wojsko i policję na Kościół Boga Wszechmogącego. Polują na Chrystusa i aresztują wierzących. Robią czystki na masową skalę. Umieszczają kamery na każdej ulicy i rozsyłają oddziały policji. W ten sposób partia rzuciła mroczny cień na cały kraj, wywołując masową panikę.
To szczera prawda.
Przekupili najważniejsze media na świecie, żeby sfabrykować plotki i oczernić Kościół Boga Wszechmogącego, wywołując chaos. To dokładnie tak, jak z prześladowaniami Pana Jezusa i z oporem stawianym Mu przez rząd rzymski i faryzeuszy, kiedy był na ziemi.
Tak.
To wstrząsnęło całym krajem i wywołało niepokój na świecie.
Tak.
Powiedzcie mi, czy to jest drobne zamieszanie?
Tak.
Dlaczego ludzie nadal nie widzą tego faktu?
Tak jest. Działania K P H i ich prześladowania wywołały pewnego rodzaju wrzawę.
Tak było. Zamieszanie wywołane przez dzieło Boga Wszechmogącego nie jest takie małe.
Masz całkowitą rację.
Właśnie. Każda osoba, która wierzy w Boga i widzi opór K P H w takim stopniu, rozumie, że nie dzieje się to przypadkowo. Tylko ponowne pojawienie się Pana może wzbudzić takie szalone potępienie i nienawiść ze strony bezwzględnego ateistycznego tak. reżimu. Cały świat czeka na powrót Pana. Więc wszyscy musimy być jak najczujniejsi. Powinniśmy odszukać Jego dzieło i dowiedzieć się więcej na Jego temat. Inaczej, jeśli przegapimy możliwość bycia udoskonalonymi i stania się zwycięzcami Boga, to Jego zbawienie będzie już dokonane, gdy On otwarcie ukaże się ludzkości.
Tak.
Bóg ześle katastrofy, aby ukarać zło. Dziać się będą rzeczy straszne. Niebo i ziemia zatrzęsą się w posadach, a narody upadną. Ale my stracimy naszą ostatnią szansę na zbawienie i będziemy tylko mogli płakać z rozpaczy.
Dobrze.
Pewnie masz rację.
Dlatego musimy odłożyć na bok nasze dawne poglądy i zbadać dzieło Boga Wszechmogącego. To najmądrzejsze posunięcie.
Prawda.
Tak, musimy je
Teraz to rozumiem. Najważniejsze w poszukiwaniu Bożego dzieła jest znalezienie prawdy, abyśmy mogli usłyszeć Jego głos. To dlatego, że jedynie Chrystus zna prawdę. Gdziekolwiek znajdziemy prawdę, Bóg też tam będzie. Panna Mądra właśnie w taki sposób poszukiwałaby prawdziwej drogi.
Dzięki Bogu.
Dziękujmy Panu. Osiągnięcie takiego zrozumienia dzisiaj to błogosławieństwo.
Dziękujmy Panu.
Panu niech będą dzięki.
To prawda. Dzieło Boga jest takie cudowne. Słowo Boże może nie wywołać wielkiego poruszenia, ale z drugiej strony moc Jego słów może wszystko zmienić. Czy to nie jest działanie mocy Boga? Biblia mówi, na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Ono było na początku u Boga. Bóg Wszechmogący jest Słowem, które staje się ciałem. Wypowiedzenie przez Niego Słowa jest Słowem ukazującym się w ciele. To wspaniała rzecz, której Bóg dokonuje na tym świecie. Niektórzy ludzie pozostaną na to ślepi. Nie zrozumieją tego, co widzą, ani tego, co słyszą. Czy to nie oznacza, że ich serca są zatwardziałe? Za każdym razem, gdy Bóg stawał się ciałem, dawał jasno do zrozumienia, że Chrystus jest drogą, prawdą i życiem. Więc teraz, kiedy badamy dzieło Boga, najpierw powinniśmy odkryć, gdzie pojawią się droga, prawda i życie oraz rozpoznać głos Boży. Widzimy, że wszystkie prawdy wyrażone przez Boga Wszechmogącego są prawdziwym światłem, niosącym oświecenie wszystkim miłującym prawdę i pragnącym powrotu Boga. Wielu ludzi przyjmuje prawdziwe światło i podąża za nim. Czy to nie oznacza ponownego pojawienia się Boga? Choć słowo Boga Wszechmogącego z pozoru wydaje się zwyczajne, potrafi wstrząsnąć niebem i ziemią oraz wywrócić cały mroczny świat do góry nogami. Czy słowo ukazujące się w ciele nie wywołuje największego poruszenia, jakie Bóg spowodował? Ale ślepi po prostu tego nie dostrzegają. Trzęsienie ziemi może wywołać wielki efekt, ale czy może zastąpić dzieło Boże? Człowiek potrafi być taki głupi. Ci, którzy naprawdę wierzą w Pana, szukają powtórnego pojawienia się Boga i śladów Bożego dzieła.
Tak.
Jeśli szukamy pojawienia się Boga, to powinniśmy szukać Jego głosu i słów Ducha Świętego skierowanych do kościołów. Pozwólcie, że przeczytam fragment Słowa Bożego.
Dobrze.
Bóg Wszechmogący rzecze. Skoro szukamy śladów Boga, musimy szukać Bożej woli, słów Bożych, Jego wypowiedzi. Bo tam, gdzie są nowe słowa Boże, tam jest Jego głos. A tam, gdzie są ślady Jego obecności, tam są uczynki Boga.
Tam, gdzie jest wyraz Bożej obecności, tam Bóg się pojawia. A tam, gdzie On się pojawia, tam istnieje prawda, droga, życie.
Słowa Boga Wszechmogącego są wspaniałe. Tam, gdzie są nowe słowa od Boga, tam pojawia się On i dokonuje swego dzieła.
Bóg Wszechmogący wyraził wszystkie prawdy w celu zbawienia ludzkości. Jedyne, co musimy zrobić, to przeczytać słowo Boga Wszechmogącego, a wtedy dostrzeżemy, że to głos Boga. Są one drogą życia wiecznego, którą Bóg obdarzył człowieka. Bóg Wszechmogący pojawia się w ciele. To drugie przyjście Pana Jezusa. Opierając się na odkupieniu dokonanym przez Pana Jezusa, Bóg Wszechmogący wykonał swoje dzieło osądzania, rozpoczynając je od domu Bożego. Kluczową częścią Bożego planu jest wybawienie ludzkości spod kontroli szatana i udzielenie im Bożego zbawienia. Jest to także ostatni etap w zarządzaniu Boga, który będzie oznaczał koniec tego wieku. Dlatego, jeśli jesteśmy pewni, że słowa wypowiedziane przez Boga Wszechmogącego są prawdą i głosem Boga, powinniśmy szybko je przyjąć i być posłuszni Bożemu dziełu dni ostatecznych. Tylko tak dostąpimy zbawienia i wejdziemy do Królestwa Bożego.